No i jeszcze w sprawie tej amunicji kasetowej, bo proszę Państwa, to, to nie jest tak, że Amerykanie dostarczą, tak jak się mówi, amunicję kasetową. Ja uważam, że dlatego jest ta amunicja kasetowa wysyłana, żebyśmy to my wysłali, bo ja przypominam, Polska jest producentem amunicji kasetowej, bomb kasetowych e, posiadamy i jesteśmy producentem. Najprawdopodobniej e, Rosjanie mają być na nas wściekli, że, że, to, e, że to polskie bomby kasetowe zabijają rosyjskich żołnierzy, cywili, bo Ukraińcy nie, nie oszczędzają też cywili, e, i stwarzają zagrożenie e, dla ludności cywilnej po zakończeniu działań wojennych, bo o to chodzi w amunicji kasetowej. Coś czuję, żeby nie było, a nie mówiliśmy, że ta amunicja będzie z Polski. Dowiemy się o tym w najbliższym czasie z doniesień rosyjskich. Rosjanie często pokazują dowód. Numery fabryczne amunicji, serie, tabliczki znamionowe. To widzimy na rosyjskich nagraniach. Zobaczymy, jak będzie. Proszę Państwa, wydaje mi się, że teoria jest słuszna, że to my mamy, y, mamy ściągać na siebie nienawiść Rosjan za to, że będziemy tam, znaczy rząd w naszym imieniu. Proszę Państwa, dlatego tak ważna jest zmiana władzy. Co uprawdopodabnia to, że Polska wejdzie na celownik rosyjski? Ja myślę, że Rosjanie po raz kolejny wytrą ślinę i nie skończy się to poważnymi konsekwencjami dla Polski, bo zawsze, zawsze rządy polskie prowokowały. To jest, proszę Państwa, oświadczenie z Białego Domu. Polska i jej sąsiedzi mają ostateczną gwarancję bezpieczeństwa w postaci artykułu piątego. Nagle mamy taki komunikat w Białym Domu. I tu się już śledzi e, cała sytuacja chronologicznie, jak wyglądała. Najpierw przyduszanie Bidena, który wcześniej mówił, że broń kasetowa jest bronią nielegalną, tak? I będzie Rosja sądzona za zbrodnie wojenne. Później mamy atak na Bidena, jak dobrze przewidzieliśmy, w celu wymuszenia zgody na eskalację wojny. Jest ta zgoda, tak? Potem jest nasza obawa o to, że to Polska będzie broń kasetowa i tu mamy jeszcze informację z Białego Domu, bo proszę Państwa, po tej informacji, że Polska wyśle amunicję kasetową, to proszę Państwa, czy w ogóle amunicja kasetowa pojawi się na, na tej wojnie, to proszę Państwa, my się zaczęliśmy bać, bo my jesteśmy tu na pierwszej linii. My się zaczęliśmy bać, że to będzie y, wpuszczenie wojny na jeszcze wyższy poziom. I dlatego jest to oświadczenie, rozumiecie? To jest pod nas. Nagle, ni stąd, ni zowąd, mimo że wcześniej było y, kilka takich y, zapewnień, że Polska nie może sama i tak dalej, bo to będzie pogwałcenie też tu naszych zasad NATO, że w razie czego to Polska zostanie sama, jak będzie samowolnie podejmowała jakieś decyzje. No do tej pory taka narracja była, dlatego pukaliśmy się w głowy, co ten rząd Morawieckiego robi. A tu proszę bardzo, jest decyzja o, o wysłaniu amunicji kasetowej. Ja podejrzewam, że to będzie polska amunicja i nagle mamy komunikat, że Polska i jej sąsiedzi, proszę Państwa, nie bez powodu, Polska, rozumiecie? Nie Czesi i ich sąsiedzi, tylko Polska i ich sąsiedzi mają gwarancję bezpieczeństwa w postaci artykułu piątego NATO. Rozumiecie? Tak to działa. To jest dla nas komunikat, żebyśmy się nie bali. E, I na pewno na wielu to podziała. A ja się boję. A ja się boję. Bo nie wiadomo, gdzie NATO przekroczy czerwoną linię, w którym momencie przekroczy czerwoną linię. Mam nadzieję, że po raz kolejny Rosjanie wytrą ślinę i udadzą, że to nie jest wojna prowadzona przez władze Polski z Rosjanami. Mam nadzieję, że po raz kolejny wytrą ślinę. Do wyborów wytrzymamy. Parę miesięcy, tak? cztery pięć miesięcy. Wytrzymamy.